Witam was, jestem Ziomek.pl, a to jest mój czwarty odcinek Zagrajmy w... raczej przygody z Minecraft. Tak. Trzeciego odcinka na kanale nie będzie, bo nie chce mi się przesyłać, więc od razu przeskoczymy do tej ostatniej. Nic się nie zmieniło, tylko zrobiłem poza tym zrobiłem tylko to i jeszcze tam trochę zrobiłem sobie w domu, zaraz wam pokażę. Tam jeszcze byliśmy po drewno, pamiętacie w tamtym... A nie, nie pamiętacie, bo właśnie w tym trzecim tam byliśmy, udoskonalaliśmy nasz domek, ale dobra. Dzisiaj ja zmieniłem troszeczkę grę, nie grę, tylko zmieniłem trochę inne. Tu mamy chatę, wiem. Trzeba iść tutaj. O. Na HP, dobra. O, tu zrobiłem, tu nam zrobiłem takie tutaj, no takie pole widzeniowe. Może, czekajcie, wezmę to łóżko tamto, co tam jest. I będziemy się po prostu u góry spać. Może się uda. Tutaj, tak. Jest piecyk, nic nam tu nie przeszkadza. Spać możemy. No, tylko jeszcze nam podgłośnie. Dobra, jest. Co byśmy tu porobili w tym odcinku? Może byśmy dokończyli tutaj, bo patrzę, jakie tu brzydkie zostało. Tu mamy to. Tu nam zrobiłem takie, tylko zwykłe drewno się skończyło, bo muszę dodać to zwykłe niestety. Czekajcie, bo mamy na górze tutaj zwykłe w naszej koło domku, więc no, tam posadziłem jeszcze. Będę sadził nam, bo nie mamy przecież tego. I jeszcze może w tym odcinku pójdziemy do kopalni. No, może. Jak zdążymy się, jak się wyrobimy z czasem. Gdzie tu ma to drzewo w ogóle? A właśnie. Jeśli chcecie kolejne odcinki, to musicie subskrybować, niestety. Tam byłoby w tym, bo miałem... Bo w tym odcinku tamtym, jak już go wstawiałem wczoraj, ale to wczoraj, dzisiaj chciałem od nowa wstawić, ale kurde, nie chciało się przesyłać.
I dlatego nie ma. Ale za to będzie ten odcineczek i nic się nie martwcie. Ten odcineczek dzisiaj wstawimy nawet dzisiaj, nawet od razu po skończeniu tego nagrywania. Dobra. Co by tu jeszcze teraz porobić? Save'a już mamy w domu. A i mamy to zwykłe drewno. I tutaj potrzebuję raz i dwa. Bo ja tu dopasowuję. Widzicie, ładny domek. No ładny, skromny na razie. No taki skromny robię. Nie będę robił takiego, o, pro macho, o jakie macho, o jakie macho, o. Szkło, szkło. Tu się zrobi okienka. O, tu zrobię takie fajnie. Będę musiał zniszczyć to. Tutaj. Chyba. O, albo tu takie coś się zrobi. Tutaj, tu. Tylko ten gravel, kurde. Denerwuje człowieka. Ale już mam chociaż flinta. Ile tego tam jest? Ile tego tu? O, w mordę. Gravela trzeba. Ale zawsze przy gravele, że mamy... Możemy mieć żelazo dostać. Jeszcze chyba tam po odcinku byłem po węgiel. No, mamy troszeczkę. Łopata się psuje. To jest bardzo źle, ale zrobimy, nie bójcie się. Zrobimy, gdzie tu mam, a tu mamy drewno. Skrzynkę będzie trzeba zrobić w końcu. Ale to później. I mamy, dobra. Zrobiłem dwie. O, sami widzicie, ile mamy tylko tutaj gravelu. Już mam 3 flinty. Mam 3 flinty już, ale no, co tam. Oby się to nagrało wszystko, bo czasami mi nie nagrywa, wiecie, to. A to ja nagrywam frapsem. Klatki mam niskie, a normalnie bym miał koło stówy.
No. Tutaj trzeba zniszczyć to, żebyśmy się jak dalej wkopali, żebyśmy nie zniszczyli, żebyśmy no, nie spadli wtedy. Tak na przykład, żeby nas nie zakopało. O Jezu, aż tutaj nas wykopało. To murowanie zajmie troszeczkę, ale to zostawimy na odcineczku. Troszeczkę się pomuruje. Bo tu sam gravel. Mam 2 kilofy, więc kamień nie dostanie. Będę miał kamień później, więc nie martwcie się. Ja tylko na serwie nie używam kamienia, bo kobleksa możemy sobie, bo tam mogę kobleksa zrobić i z tego koksy albo coś wypada. Właśnie, później nagram może, jak mi wejdzie Minecraft tamten życzu, to sobie nagramy tego Ender Chesta. Chyba, no, przecież no, ja już tam kiedyś chyba nagrywałem, tylko że bez mikrofonu, bo mi nie działał. Nie miałem w ogóle. Ale teraz mam. Sami słyszycie. No. Tutaj, tutaj, tu, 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 tu. O. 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 Ok. Będzie. Chyba będzie pasowało. Tutaj się takie zrobi z dwóch stron. Z dwóch stron się takie coś zrobi. I z tych dwóch stron będą skrzyneczki. O, takie skrzyneczki. Tylko musiałbym tu jakoś... Ale tu mam schody niestety. To tu jest. Muszę. Tu będą... To będzie takie na troszeczkę takie chwilowe. No. No. Tam mamy oparte na... Tu mam tego, tu mam dwie skrzyneczki takie chwilowe, ale później się zrobi lepsze. No i mamy.
O, chyba coś takiego będzie. Tutaj zrobimy... Tu zrobimy takie... Chyba starczy, nie wiem, ile to mi kobla wypadnie. A jak braknie, to się dorobi. Pójdzie się po piasek. <coughs> Sorki. A, spokojnie. O. Ładnie. Czekajcie. Może jeszcze... Tu se tak. Tu sobie tak. O, tu mam. Widzicie? No, tu gravel. Ups. Ej, nie mów, że to jest to. Tu gravel został. Co by tutaj porobić? Właśnie. Czemu tak takie sobie przerobimy? Tu mamy takie. Tutaj nam takie zrobiłem. Ja chyba to robiłem z poza, albo no, chyba poza, nie wiem. Albo na odcineczku schody. Nie wiem. To chyba były... Aha, ja to robiłem w trzecim odcinku, więc <laughs> dowiecie się później może. No, nie no, nie dowiecie się w ogóle, bo nie mam już tego nagrania, bo usunąłem przed chwilą, ale może zagramy sobie jakoś tak. Uda nam się chyba. No, tu nam taka chata fajnie wyszła. Kurde, jakbym... Ja bym tam, na tamtą górę, tam zrobił most. Co wy na to? Zrobimy sobie mostek. Most. No, na odcineczku troszkę pobudujemy, ale może jeszcze pójdziemy do tego cave'a, tak jak ja wam obiecałem. No, tak jak obiecałem, że może pójdziemy, a do cave'a albo kopalnię zrobimy, bo musimy mieć żelazo albo coś.
Aha, ja nagrywam tak od 8 ileś, bo wstałem 7, ale jeszcze byłem na tablecie, więc no. Po tym odcinku, jak będę go wstawiał, to potem, tak jutro może, albo pojutrze, zrobimy kolejny. No. A właśnie, tytuł zostawiam taki, jaki był, czyli z Krakowiaczkiem, a Krakowiaczek może wróci do nas później, bo teraz jest u siebie w domu i no. I wiecie, on kiedyś był u mnie i dlatego nagrywał na moim kanale. Dobra. Nie wiem czemu, nie wiem jakim cudem kaktusa znalazłem. Tu się zrobi taki mostek. Ups, zaraz zniszczę. Już niszczymy. No. No ale mamy chociaż to. I będzie. No. Skończymy sobie domek i wszystko. Domek to praktycznie ja skończyłem wczoraj, ale mostu nie robiłem, więc no zrobiłem. I dzisiaj na odcineczku trochę zrobiliśmy coś tam w domku. Może skrzynię zrobimy teraz. Tu bym jakby było to... Jakby to nie było... O, właśnie, o tam. Fuck. Spadłem. Czekaj. Jakby tam... Czekajcie, bo ja mam... Dirt. Dirtem. Czekajcie, bo tu mamy... Bum, bum. A ja nie chcę przy moście, żeby mi wybuchł. Pierwszy mob ubity. Chyba. O, albo no, tu by się skręciło i tu mamy taką chatkę, o. Taką chatkę na odwrót, o. Widzicie taki mostek? Tu zrobimy magazyn. Jej. Tutaj, no.
Tutaj to. Ok, ok. I tu będzie takie dojście, a tam nie wiem, co się zrobi. Tu sobie wejdę. Tu sobie już tak dopoprawiam, bo widzicie, jakie tu jest brzydkie. Magazyn będzie taki no magazyn. Tu zrobimy sobie taki magazyn. Nie będę robił tego poza odcinkiem, tylko spróbuję w którymś tam, może w następnym to zrobimy. A teraz to może się zajmiemy tym mostem. No. Ten, no. Dobra, chodźcie. Już idziemy. Ok. Mamy. Tutaj pamiętacie, jak nagrywałem z tym? Kiedyś kolegi? No, to ja teraz ja sobie na swój kanał nagrywam i na swojego kompa. I no. Żeby nie było. Ja tu teraz na swoim komputerze i na wszystkim. No, trochę takie krzywe to tam nie takie, ale domek chyba będzie taki, nie domek, tylko most będzie taki sobie. Tak chyba może być. Tu zrobimy też schodki, ponieważ zrobię tu rozgałęzienie później. No, tam możemy coś tam później gdzieś zrobić, a teraz to możemy sobie... O, a tu bym miał gdzieś tu do łowienia. O, tu mamy cave'a. Chyba. Czekajcie. Nie, to nie cave, ale no tu zostawię, że byłem. Dobra, chyba musimy iść po jedzenie, co? No. Most skończę kiedy indziej, a zjemy i <laughs> skończę ten odcineczek, bo ja jeszcze muszę iść do innej gry. Jeszcze muszę stawić oczywiście. Może skończymy na tym mościku. Tutaj gdzieś, o. Dobra, komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Cześć!